Krótko mówiąc.
Nie daliśmy się nabić.
A nie. Jaka z tego nauczka?
Okazja czyni złodzieja.
I?
I następnym razem trzeba takie zamawiać rzeczy oficjalnie w hotelu, a nie chodzić
I koniec. Żadnych okazji,
i szukać.
żadnych okazji, żadnego cwaniakowania.
Tak, a nie chodzić i szukać.
Bo albo my tylko się najedliśmy strachu swoją tą.
A nie, musiało coś, Michał, w tym być, naprawdę.
Był jakiś plus, no.
Musiało coś w tym być. A gdybyśmy zamówili sobie normalnie w hotelu, popłynęli, wiesz, z ludźmi, którzy zostali zamówieni przez hotel, to by nic takiego się nie zadziało.
I tyle.
A tu wyszliśmy cwaniaki dwa. Mamy nauczkę.
Jesteśmy w Gwatemali. Miejscowość La Pare... Nie, kurde, zapomniałem. El Paredón. To jest południowy wybrzeże Gwatemali. Położona z bardzo takim trudnym dojazdem. Klasycznie surferska i powoduje to, że nie ma tu takich turystów, jak ja to mówię, złoto-kajdanowców. Plaża czarna, czarny piach. W przeciwieństwie do karaibskich plaż jest to plaża zbudowana na bazie wulkanicznych. Myślę, że to jest w top 3 plaż, jakie dotychczas widziałem. Wczorajszy tutaj przyjazd nie wzbudził w nas nadziei, a to dlatego, że no, sama wioska, którą potem pokażę, jest taką właśnie wioską niezurbanizowaną i dzięki temu to jest, okazało się, że to jest pozytywny wydźwięk tej plaży, że wioska jest niezurbanizowana, nie przygotowana na turystów z tak zwanej półki wysokiej. Natomiast przyjeżdżając tutaj, nasza rezerwacja była dzień później. To z mojej winy, już tam nie będę opowiadał dlaczego. I musieliśmy na bieżąco znaleźć rezerwację na jeden dzień. I okazało się... Bierze mnie? Okazało się, że musieliśmy na jeden dzień znaleźć. No i już tak nie było ciekawe, już tak cenowo trochę to tak nas to zmęczyło. No ale cóż, przespaliśmy się w przyjemnym hostelu.
I dzisiejszy poranek obudził nas taką oto pogodą, takim oto klimatem, taką oto plażą. Jesteśmy mega zadowoleni, że tu trafiliśmy.
Woda jest mega ciepła. Mega. Wchodzisz i nie masz w ogóle uczucia takiego, że brrr, i że musisz się przyzwyczaić. Jest mega cieplusieńka. Generalnie plaża też jest świetna, bo jest mało ludzi, aczkolwiek wczoraj byłam bardzo przerażona, bo zeszliśmy w innym miejscu na plaży, był wieczór, a tam śmieci, po prostu tyle. Myślę sobie, Boże, gdzie my jesteśmy? Nie chcę tutaj być dłużej niż pół dnia. No ale dzisiaj jest po prostu bosko. Bosko, ten piasek czarny. Też wydawało się wczoraj, że będzie straszny, taki przygnębiający. Natomiast jest rewelacyjny w połączeniu z tą niebieskawą taką wodą. Ten odcień niebieskiego też jest inny, inny niż na Fuerteventurze, inny niż w Morzu Karaibskim, ale generalnie jest po prostu przepięknie, przecudownie. Co tam?
Jak pani sądzi, jak plażyczka?
Plażyczka mega. To już mówiłam, że plażyczka jest mega.
A nie, bo mówiłaś, to mówisz teraz.
I czuję już, że słoneczko mnie lubi. Już mnie polubiło.
Jesteś biała jeszcze powiem.
Już mi dekolcik piecze.
Jaki plan?
Idziemy teraz się przebukować do drugiego miejsca. Może coś małego przekąsić, wypić kawkę,
Piwo. Ja bym coś... Kawa.
coś małego, bo wieczorem to jemy
A wieczorem
to miejscowe żarcie, nie?
jemy żarcie od miejscowej.
Miejscowej Gwatemalki. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie.
Chyba. No ja jestem, kurde.
A jak nie, no to będziemy szukać czegoś innego.
Powolutku zwijamy się do zmiany naszego lokum. Zejście z plaży. Zejście z plaży jest... Przechodzisz przez taki... Przechodzisz przez taki kącik sportowy. Także zaraz pojawi się wieś, wioseczka. Znaczy wieś jest 100 metrów. Monika chce zobaczyć, czy jak z jedzeniem. Jak tu ceny jedzeniowe?
Normalne.
Czyli?
Ale fajna miejscówka, można tutaj później przyjść sobie na piwko.
A po ile piwko?
Właśnie nie ma tutaj cen piwka.
A ja myślę, że byśmy chcieli w sklepie zobaczyć piwko.
No także bardzo nam się spodobała ta plaża. W ogóle miejscówka jest świetna. Ja myślę, że
Ale upał jest niemiłosierny.
zajebisty upał, 30 stopni, do tego chcemy. Mi się podoba. Żeby w Gwatemali były troszeczkę niższe ceny, to byśmy byli zadowoleni.
Tak, dokładnie.
Ciekawe, czy jak tu wrócimy za rok, to tutaj ta budowa czy będzie gotowa.
Będzie gotowa? Nie. Nie, Michałku.
Czy będzie tak samo nieskończona jak budowa, inne budowy <laughs> tutaj. Niezły wariat. Taki kurde. Ty, on mi takiego troszeczkę przypomina jakiegoś takiego w nawiązaniu do jakichś indiańskich rzeźb, co?
Na płocie jakieś dwa symbole, widziałeś? Widziałeś te dwa symbole na płocie?
Nie.
Nie widziałeś? Tu jeden i tam drugi?
A, tu.
Widzisz?
No pojebane. Nasza wczorajsza rezerwacja za 300 ileś złotych.
60.
No niestety drogo. Drogo, ale no i śniadanie było takie, kurde, jakiego się spodziewaliśmy.
No śniadaniem.
Czyli można powiedzieć, że można było się napchać. No chyba, że gdy tu wczoraj przyjechaliśmy, to koło godziny... O której przyjechaliśmy wczoraj? Koło 17, nie?
Nie, pół 16.
To wydawało nam się to tak strasznie nieprzytulnie.
Okropnie, no.
Ta ulica była taka... Bo to była niedziela?
Wczoraj była niedziela, no.
To co nam się nie podobało w tej ulicy?
To nam się nic nie podobało, to okropnie wyglądało wczoraj w nocy. Ale znaczy jak przyjechaliśmy.
No byliśmy jacyś tacy zniesmaczeni strasznie.
Tak.
A jeszcze weszliśmy na tą plażę miejską tam daleko, usyfioną.
No.
Ona nam... Patrz, masz 5G.
Ja myślałam, że się rozpłaczę.
Serio?
No okropnie.
Miałaś takie... A nie chwaliłaś się, że płaczesz.
Wtedy zrobiło na mnie to piorunująco beznadziejne wrażenie.
Nie chwaliłaś się, że tak źle to odebrałaś.
<laughs> Mówiłam ci, że już wiesz.
No mówiłaś, że chujoza, ale nie chwaliłaś się, że tak źle.
No to przecież nie powiedziałam, żebym ci, że ojej, będę płakać, będę płakać.
Ej, no to mnie zaskoczyłaś, powiem ci szczerze.
Ej.
No dobra. A i uwaga. Co?
Brudny.
Nasz wóz, którym wczoraj jechaliśmy w deszczu.
I w pyle.
Jak ty powiedziałaś na niego? Że on jaki jest?
Ujebany.
No, najważniejsze, że stał pod plandeką, bo tak to pewnie byśmy tam... Pewnie by nam ta... Co by się stało?
Stopy Piło się wszystko.
No. To tak oto trafiliśmy na nasze miejsce docelowe spania. Jest to nasze
Jest rewelacyjne.
tipi.
Ja nie wiem nawet, czy z tego tipi to fajnie wychodzić. <laughs> Przez 2 dni bym posiedziała sobie w tym tipi, po prostu posiedziała.
<laughs>
Jest tak rewelacyjne. Zrób środek, zobacz, jak to wygląda. Ja zapalę światło.
To jest nasza...
To jest miejscowa.
Czekaj, dam.
Takim...
Śpimy w takim bungalow, który po prostu jest... A Monika, co ty mówiłaś, że co? Ty chciałaś, mówisz, że bez prywatnej łazienki nie ten, nie będziesz...
No już akceptado, niech będzie.
Akceptado?
Akceptado, biorąc pod uwagę to, to jest akceptado.
Polej wódki. Polej wódki.
Zaraz poleję wódki, idziemy na razie po graty.
Ty.
Ale sfilmuj to, zanim jeszcze nie ma naszych gratów, zanim nie rozpierdzielimy tutaj wszystkiego.
Powiem tak, to jest
Ale to jest miejscowa.
nasze przedostatnie spanie w Gwatemali. Rezerwowałem to na czuja z Airbnb i po prostu te miejsce samo w sobie to jest po prostu...
To jest chyba najlepsze z miejsc, w których spaliśmy do tej pory, w ogóle podróżując.
Tak, bo jak patrzę dookoła ten ogród, ten garden, to wszystko.
Najfajniejsze, jakie tu jest, jak to jest wszystko zagospodarowane.
Masakra.
Chodź dalej idziemy, nie wyłączaj jeszcze i dalej nagramy to wszystko.
Nagramy dalej, to trzymaj.
Pewnie,
Czekaj, weź to tutaj. A.
bo tą miejscówę trzeba nagrać. A tu sobie ja sobie o tu jutro usiądę. Albo nawet nad basenik pójdę.
Chciałem tylko powiedzieć tak. Co chciałbyś powiedzieć?
Nie no, zobacz, jak to wszystko wygląda, jak to jest wszystko zadbane. To myślę, że też wieczorem będzie bosko wyglądało.
Taki wspólny.
A to jest jakiś taki fusion dom.
A to jest takie, zobacz, dormy.
No.
A to są pewnie wieloosobowe, takie mam wrażenie.
Tak, pewnie tak. A tutaj jest część łazienek, tak? <laughs> Zobacz, jak wyglądają prysznice. Weź to skręć.
Kozak.
Ja pierdzielę.
Duże to jest, co?
Tak.
I takie, wiesz, profesjonalnie.
No, no. O, musimy zapytać o pralnię, może mają.
Mają, na pewno tutaj nie mają. O, mają, zobacz.
No mają, mają.
To nie jest cholera droga, ta pralnia.
O, czyli wodę można sobie tutaj pić.
Ale przecież mamy wodę dostępną.
No ale przecież mówię, że wodę można sobie tutaj pić.
Z kranu możesz pić. A tu co jest?
Co ja powiedziałam, Michaś?
A co powiedziałeś?
Tu są prysznice, przecież ona mówiła, że tu są prysznice, widzisz?
A my tu byliśmy.
Na kamieniach.
No dobra, a gdzie nasz domek?
Prysznicujesz się na kamieniach.
A tutaj nasz domek jest.
Tutaj, TP1. No to chodź po graty idziemy.
No co? Dobrze.
Dzień zbliża się ku końcowi. Idziemy po całodniowym opalaniu, idziemy zrobić rekonesans do tak zwanej części nieturystycznej, wioskowej, czyli Głusza. A to są tyły naszego hostelu. To jest, kurde, mega duże założenie. To też jest do wynajęcia, ale to jest tylko marna podjebka. Marna podjebka naszego tego, bez hosteliku, nie?
Tak.
A co o tym sądzisz? Też marne.
Tak.
Ty, to w zasadzie to
No nasza miejscowa jest świetna.
na dużym farcie to wynajęliśmy.
Tak, dokładnie. Tak, dobrze, że dużo wcześniej.
I to jest właśnie uliczka wsteczna.
Która prowadzi nad rzekę.
O, tutaj prawdopodobnie też jest przygotowanie do najmu.
Tutaj też chyba, wiesz, jest...
No dobra, nie wiem, tam coś jest gdzieś kajaki z kajaków rentals?
Tu jest jakiś tatu.
A tu to tu, ale jest też rentals.
No tutaj coś jest napisane. Tours and Rentals.
Mangrove. Mangrove, czyli, bo to jest park mangrowy, wiesz? On się nazywa.
Co się nazywa?
Park mangrowy. Nie, czekaj, już.
W związku z tym wszystko ściągnie.
Idziemy w kierunku parku mangrowego, to jest, czy rezerwat może? To jest taki rezerwat. O Jezu, coś mnie gryzie. Kurne, tu coś mnie ciągle gryzie, ty.
Bo mrówki tutaj chodzą te małe. O, ktoś tu ognisko palił z kaktusów, z kokosów.
Easy. Z pustych?
No z pustych chyba, bo nie z pełnych.
No i dobra, zobaczymy, ile tu cisną nas.
No i mamy tu kajaczki.
Tu mamy kajaki. No, proszę. A, gdzie jest rieka? Jeszcze musimy zobaczyć riekę.
Idziemy do rzeki. To tak zwana stanica, nie?
Nie, bo rzeka jest dokładnie za tym lasem. Idziemy zobaczyć?
No to idziemy zobaczyć. No pewnie, że idziemy, no po to przyszliśmy tutaj. Chyba tędy, nie? Jakaś ścieżyna jest.
A pierdolę, ale mnie pogryzły.
Musimy na tą stronę wejść, zobaczyć, ile te wycieczki będą kosztowały, nie?
Ale mnie pogryzły te...
Zdejmij jeszcze spodenki, żeby jajeczka były na wierzchu.
Ale mnie pogryzły, ty. Ciebie nie pogryzły?
Nie, bo jestem ubrana.
Ale tu!
No to co tu?
Jesus!
Ja jestem ubrana, a ty sam wiesz, że jesteś narażony, bo ciebie gryzą o wiele bardziej niż mnie. I mimo to wyszedłeś nad rzekę w puszcze bez koszulki.
No się
Gracias. Powinieneś podziękować.
Ty, ja chyba się muszę w ten dym wpakować. Co ty na to?
No to idź.
Może ten dym mi pozwoli przeżyć tą noc.
Pozwoli ci na pewno. O, tutaj też są, zobacz, kajakownie.
Ty, gdzie moje okulary?
Zgubione mam. Zgubiłem okulary, kurwa. Idziemy, wracamy tą samą ścieżką.
A z tyłu nie masz kieszeni?
Gdzie je wsadziłem? Nie wiem.
A brałeś?
No tak. Idziemy zobaczyć, czy zabierze nas ktoś na łódkę.
Na pewno zabierze, czemu miałby nie zabrać.
Zamawiamy kawę w lokalnej knajpie.
No ale mają dobry ekspres, widzę.
Z ekspresami tu jest zawsze problem.
Kawa została już zmielona.
O, czyli to była mielona kawa.
Pachnie. Tak, mielona była. I jak będziemy mieć kawę pod lecze. O, lecze zostało wzięte. Gdzieś koło 17, tak? A słońce jeszcze jest takie, że po prostu pali maksymalnie.
Słońce w Gwatemali. Jeśli jest bezchmurna pogoda, to pali od, nie wiem,
8 rano.
jeszcze duszno, skwar i duchota jest od 6? No, od 7. A słońce pali do momentu, aż zajdzie.
Tak. <laughs>
Tylko koleś, który w naszym hostelu nas obsługuje, powiedział do mnie dzisiaj, ja mówię, że gorąco, nie? On mówi, no gorąco.
On jest z Argentyny, tak?
Ale, no, ale ty nie jesteś przyzwyczajony do takiej pogody, nie? Ja mówię, bo w Polsce, no tak, no w Polsce jest raz, raz plus, raz minus. Ale latem też mamy.
Po 30 bywa, nie?
Czasami cały tydzień jest nawet 30 stopni.
No ale tutaj jest dzisiaj jest wybitnie gorąco.
Nie, to jest normalnie gorąco.
Ja siedząc dupą w oceanie, czytając książkę, to nawet ten ocean był tak ciepły w pewnym momencie, jak te fale do mnie dochodziły, że w ogóle nie schładzał nawet na chwilę.
W fale, bo ocean jest ciepły. A szczególnie z moją kamerką jest bardzo ciepły.
Możesz jeszcze dzisiaj się przejść wieczorem, wziąć sobie latareczkę i zobaczyć, czy wyjdzie.
Jak wyjdzie? Myślę, że już któryś tubylec nagrywa nią filmiki, jak surfuje. Ty, a powiedz mi, a
Co ci mam powiedzieć?
kawka ile? 30 kecali. O! Powoli zbliżamy się do... Jesteśmy na samym końcu.
Wsi.
Masz moją kawkę?
Mam twoją kawkę.
Jesteśmy na samym końcu tej wioski. Doszliśmy do takiego zejścia do tej rzeki.
I teraz udajemy niezainteresowanych, a tak naprawdę chcemy popłynąć.
I... Znaczy... Jeszcze nie wiem, gdzie chcemy, gdzie można popłynąć. Gdzie on tutaj nas... Czekaj. Ty, jakoś tak dużo tutaj... Jakoś dużo tutaj tak ludzi.
Co?
Co tu jest? Co tu jest? Co tu jest, ty?
A co tu jest?
Co napisane?
A nie wiem.
Plan fin de semana. O, patrz, te bareczki. Stare. A, to nie, one nie wożą ludzi, one tylko... A te bareczki wożą tylko towar. Czy już ktoś idzie?
Nie, chyba stąd tutaj nic nie wypłynie.
No idzie tutaj ktoś. Fajnie. Nie, to te barki to tylko, wiesz, wożą towar.
Nie, to zobacz, jak one wyglądają.
To u nas nikt nas nie zawiezie. Fajna ta rzeka, co? Okej, let's go. No to płyniemy, pan.
Okay.
Idziemy, pan.
Yes.
Za 120 jurków mamy... Esta dorada, barco?
Yeah.
To trzymaj. Gość nas zawiezie, ktoś z powrotem.
Uno.
<laughs> Tego nie, tego nie.
Okay.
Nie grali jeszcze.
Super.
Yes.
Ja tu usiądę, będę go nagrywał.
Wiesz co, ja nie mam kieszeni, dałeś mi te pieniądze.
Lecimy.
Weź te włóż, bo nie mam kieszeni.
Już, już, już. Może nas nie opierdoli, co?
Ale w jakim sensie?
Nie, nie porżnie na kawałki.
Piranie nas pożrą.
Co?
Piranie nas pożrą. Bo jak zwykle, jak nie ludzie, nie?
Pelicanos.
Aha, okej.
Pelikanos, okej.
Yeah.
Powiem tak. Co my zrobiliśmy właśnie?
Let's go.
Let's go.
Let's go.
<laughs> Sorry, my English. Little.
It's very good.
It's very good.
Pany.
Huh?
Pan. My jesteśmy happy, very...
It's okay.
Okej, pan.
Right.
Podeszliśmy sobie, kurde, właśnie do...
You like it, Paredón? You like it?
Yes.
A, El Paredón?
Yes.
Yes.
Beautiful.
Guatemala? Yes.
Guatemala, sí, sí.
Beautiful. Eh?
Yes.
A my Polonia.
Mucho calor.
A ja powiem tak. Weszliśmy tutaj, bo ile kosztują kajaczki?
Kajaczki kosztuje, trip kosztuje najtańszy.
Nice.
Nice.
I am nice.
Yes, yes.
Yeah.
A to jest nasz kapitan.
<laughs> El
El Capitan!
Yes.
Capitano.
Capital?
Cezar!
Yes.
<laughs>
<laughs>
El Capitan zadowolony. El Capitan dostał 120 dukatów.
Chciał 150, dostał 120.
No tyle mieliśmy.
No tyle mamy, no. I płyniemy do ptaków.
Jesteśmy teraz na takiej odnodze.
Look. Red white.
Aha, aha. Ej, to jest...
O, zobacz, zobacz, jaki piękny. Tu leci, tu.
A to jest zwykły gołąb.
To pelikan.
Pelicano?
Tak.
Esta pelicano es.
Garza.
Garza?
Garza blanca.
Patrz, jaki piękny, Garza Blanca.
Ah, sí.
<laughs> No, pero hay muchas.
Beautiful.
Muchas, muchas. I teraz tak, wypłynęliśmy. To jest taki łącznik tam dalej. On łączy tam z drugim miastem, nie?
Ferry.
Natomiast o, i tutaj... A co on taki zadowolony, powiedz mi?
Zarobił. A może wypiwszy?
To jest las mangrowy.
Mangrowy.
Rojo, czerwony, si? Polonia, czerwony.
Ah.
Rojo, czerwony.
Ah, okay.
Polonia.
My house, Bungalow, red. My house.
Aha, my house and full.
Yeah. <laughs> Mi casa.
A si, si, si. House, la casa, si, si, si.
Ah. Yeah. Allá.
O, patrz.
Red blue.
Kłoda.
Allá.
Co?
Red blue.
Aha. Mat.
Ogarnęli temat.
Dziwne to. O, co tam coś wypalają coś.
Co dziwne.
Hey, look.
O!
O, zobacz, jaki piękny.
Te... O, patrz. A, to jest...
Por ahí.
Aha, si, si.
Aha.
Cuatro ojos.
Es rezervado?
Es basura. No problem.
Że śmieci? A, basura.
Ya, basura está quemando.
A, si, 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 no. Basura jest trash.
Ya.
Trash. Palą śmieci.
Wzięliśmy go sposobem.
Chodziło o to, że on podejdzie i nas... I mówi tak. Czy chcecie? A my mówimy chcemy, bo wiemy, ile kosztuje kajak.
I nas zanęci.
Kajak to jest 270 od łebka.
Z wycieczką taką, tak, 3 godziny to 270 na sali.
Tak, od łebka.
Od łebka.
A on nas wziął 120, a chciał 150, 120. Też mu pasowało. My jesteśmy zadowoleni, on jest zadowolony.
Tak.
A my zrobiliśmy plan.
Tak, ale chcieliśmy to zrobić.
No to był plan.
I powiem szczerze, że chyba jest fajniej teraz tutaj, niż gdybyśmy przyszli w ciągu dnia.
Nie, teraz jest fajnie, bo jest tak lekko zachodzi.
Nurkuję.
Ja już tych ptaków tutaj nakręciłem w cholerę, ale niech ma. Bo my pod słońce strasznie lecimy, wiesz?
To nic, później będziemy ze słońcem, to też coś się nagra. Co to jest?
Co?
Ludzie?
Jesteśmy po przejażdżce rzeką. No i...
Która miała być dłuższa tak naprawdę. O wiele dłuższa, ale trochę żeśmy się wystraszyli.
Troszkę się wystraszyliśmy, ponieważ facet... Znaczy,
Jak wypłynęliśmy jedną barką, to w tym samym czasie wypłynął, może nawet trochę wcześniej, wypłynął inną barką taki młodszy facet. No, a ja zauważyłam tego.
ja tego nie zauważyłem. Czekaj, poczekaj. Facet do nas podszedł i mówi, o ja was mogę powozić.
No to się zgodziliśmy, bo tak naprawdę tego chcieliśmy.
150, chciał, tak, chcieliśmy tego. Chcieliśmy okazji złapać, nie? 150, powiedział 150, mamy 120. Mówi, no dobra, to płyniemy. No i był bardzo miły Cezar.
Tak, kapitan Cezar, taki jowialny, śmieszny.
Śmieszny, tu, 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 tu.
Zapytał nas, czy chcemy zobaczyć ptaki. Ja powiedziałam, że tak. To na komórce mi pokazał. No i pokazał nam te ptaki, pokazywał, tam opisywał, że śpią, nie śpią i tak dalej.
No i ja wtedy, ja ciągle jeszcze byłem wyluzowany.
Ale w pewnym momencie...
A ty byłaś, ty nie byłaś.
Nie, jeszcze wtedy byłam, ale w pewnym momencie się przytrzymał przy...
A nie, bo jak, nie wiesz co mnie, on zaczął płynąć na ten drugi brzeg i coś cicho do telefonu zaczął gadać. Ja to zauważyłem.
A, to tego to ja nie widziałam.
No i wtedy zacząłem się zastanawiać, what the fuck.
No. No.
No tak wiesz, wziął, odebrał telefon i tak coś tam, coś takiego cicho zabełkotał.
Tak?
Tak.
A, to ja tego nie widziałam.
I to był dla mnie symptom, że coś mi tu śmierdzi.
Ale numer.
I teraz no on do tego brzegu dopłynął, nikt o to nie prosił.
No, i nagle się zatrzymał, tak?
I chciał tam cumować. Po co?
Ja nie wiem po co. Chciał co, żebyśmy my wychodzili, żebyśmy niby ptaszki oglądali jeszcze tam?
Nie, nie, to było słabe. No i, ale wiesz, mnie najbardziej wkurwiło to, że on Ja już miałem plan, jak zadziałać. Ja po prostu im powiedział, że kurde, jesteśmy w takim hotelu, policja wszystko wiedzą, gdzie poszliśmy, a poza tym ja bym, kurde, ten drąg wszystko wziął, bym napierdalałbym.
No, dokładnie.
Jeśli tam był nawet było ich pięciu, to bym napierdalał i drągiem, nie odpuściłbym, nie?
Nie, no tak, ale a ja zwróciłam UwagaNaTo, jak już wypływaliśmy z powrotem, że koło nas bardzo szybko tak przepłynął gość, którego ja wcześniej właśnie widziałam na brzegu, który wcześniej wypłynął przed nim.
Przepierdolił ten czerwony. Tak szybciutko pusty.
I ja wtedy przyszło mi do głowy, ale sobie myślę, kurde, to moje jakieś stany lękowe, przyszło mi do głowy, że coś może chcą nam zrobić. Że nagle ten przepłynął tak szybko, że nagle się pojawił nie wiadomo skąd.
No ale teraz powiedz mi tak.
A gdybyśmy to rozmawiali między sobą, to byśmy od razu to poskładali w całość, nie? Ale żadne z nas nie chciało drugiemu <laughs> powiedzieć, żeby...
Ja nie chciałem cię wystraszyć.
No tak, a ja nie chciałam wyjść na wariatkę. Że mam jakieś, wiesz, że mam jakieś nieuzasadnione lękowe rzeczy, nie?
No, także na szczęście on...